Ile czasów w języku angielskim muszę znać, żeby się komunikować? Czy powinnam uczyć się wszystkich, czy tylko części? Czy jest jakaś kolejność, żeby nie zwariować, a mówić w języku angielskim gramatycznie poprawnie? O tym dziś. Zapraszam! Istnieją cztery zasadnicze progi nauki czasów w języku angielskim. Jeśli nauczysz się w tej kolejności, będziesz je znał i będziesz je poznawał w sposób naturalny i Twoja kompetencja będzie się rozwijała w sposób naturalny i logiczny. Natomiast jeśli tą kolejność pomieszasz, to niestety wszystkie czasy się pomieszają i w konsekwencji cały czas będziesz gdybał, który czas, w którym momencie i czy na pewno ten. Więc jak zrobić to tak, żeby nauczyć się czasów szybko, w odpowiedniej kolejności i żeby nic się nie pomieszało? Próg pierwszy, absolutnie najważniejszy, bo jest to Twój fundament całego języka angielskiego. Wszystkie czasy, a to wszystkie, zależą od jednego czasu w języku angielskim, od czasu present simple, czyli czasu teraźniejszego, prostego. Jest on w pewnym sensie najtrudniejszy. Dlaczego? Dlatego, że na jego podstawie musisz się nauczyć tworzyć zdania, pytania i przeczenia i twierdzenia. I jeśli poznasz czas present simple dobrze, jeśli nauczysz się komunikować w tym czasie w sposób dość swobodny, to każdy inny czas będzie konsekwencją właśnie tego pierwszego. Warto pamiętać, że pomimo tego, że jest to czas najtrudniejszy, bo masz najszersze pole jakby popisu, tak? Najszerszą ilość kompetencji, których musisz się nauczyć, to strukturalnie jest najprostszy, bo to jest po prostu osoba, czasownik, reszta zdania. I go to the cinema. He works with his brother. We travel together. Osoba, czasownik, reszta zdania. To jest podstawa czasu present simple. Jedyna rzecz, która się zmienia, to dodajemy eskę do czasownika, kiedy mówimy o mężczyźnie, o kobiecie i o rzeczy, czyli o trzeciej osobie liczby pojedynczej. Osoba, czasownik, reszta zdania. Jeśli na tym progu nauczysz się wszystkich zależności, czyli jak tworzyć twierdzenia, jak zadawać pytania i jak tworzyć przeczenia, to później każdy inny czas będzie miał dokładnie tą samą strukturę. Drugi próg. Skoro już znasz pierwszy czas prosty, present simple, to teraz trzeba dołożyć czas przyszły prosty i czas przeszły prosty, żebyś bez problemu mógł nie tylko podtrzymać rozmowę w czasie teraźniejszym, ale również używając tych wszystkich zasad czasu present simple, mówił również w czasie przyszłym i w czasie prostym. Czas przyszły dodajemy, mamy osobę, dodajemy will i czasownik, czyli I will go to the cinema this evening. They will talk tonight. Czyli oni pójdą do kina dziś wieczorem, czy właściwie ja pójdę do kina dziś wieczorem i oni będą rozmawiać dzisiaj wieczorem. To jest przyszłość, prosta przyszłość. I przeszłość, czyli zmieniamy czas na przeszły, właściwie czasownik na przeszły. They went to the cinema last night, czyli oni poszli do kina wczoraj wieczorem i they talked or discussed something yesterday. I wczoraj o czymś rozmawiali, coś przydyskutowali. Skoro już znasz czasy na progu pierwszym i drugim, to znaczy, że mówisz dobrze w czasie teraźniejszym, przyszłym i przeszłym. Teraz przyszedł moment na podniesienie poprzeczki i wejście na zdecydowanie wyższy poziom zaawansowany, czyli na poziom czasów perfect. I tak jak mieliśmy czas teraźniejszy, przeszły i przyszły, tak samo będziemy mieć teraźniejszy perfekt, przyszły perfekt i przeszły perfekt. I teraz tak, czas teraźniejszy perfekt jest taka ważna, ważna, ważna rzecz, o której koniecznie musisz pamiętać. Jest to czas teraźniejszy. Bardzo często mówi się o tym, że jest to czas przeszły, natomiast to rodzi tylko i wyłącznie problemy i powoduje, że źle ten czas stosujecie. Czas perfekt jest czasem, który istnieje w rzeczywistości angielskiej, a nie polskiej, dlatego pamiętać trzeba, żeby go traktować właśnie z tej perspektywy. I na przykład w czasie teraźniejszym perfekt powiemy I've broken my leg, czyli teoretycznie po polsku byśmy powiedzieli złamałam nogę albo złamałem nogę, ale po angielsku to tak nie brzmi. Po angielsku ta informacja odnosi się do tego, że zobacz, teraz mam złamaną nogę. Albo na przykład I haven't bought any bananas. Nie kupiłam żadnych bananów, <laughs> tak? To nie chodzi o to, że nie byłam w sklepie i nie zakupiłam bananów, tylko chodzi o to, że nie ma ich w domu teraz, czyli należy je kupić. Więc czas present perfect jest czasem teraźniejszym i pamiętaj o tym, bo to jest bardzo, bardzo, bardzo ważne. Drugi czas future perfect, czyli perfect w przyszłości. Perfect w przyszłości stosujemy wtedy, kiedy mówimy o tym, że jakaś czynność się zakończy w przyszłości, zanim coś innego się zadzieje. I na przykład she will have left home before we get there. Czyli w momencie, kiedy my tam dojedziemy, jej już w tym domu nie będzie. Ona zdąży wyjechać. She will have left, to jest część perfect, before we get there. Czyli ona zdąży wyjechać, zanim my tam dotrzemy. Do tego potrzebujesz czas present perfect. No i przeszły perfect służy do tego, żeby określić w czasie dwie przeszłe sytuacje. Jeśli jedna była wcześniej od drugiej, to tą wcześniejszą opowiemy właśnie w czasie past perfect, a tą troszeczkę późniejszą, ale w dalszym ciągu w czasie przeszłym opowiemy w czasie past simple, czyli w tym czasie, który już znasz. I tak na przykład I had been to the US before I moved back to Europe. I had been to the US before I moved back to Europe. Czyli zanim się przeprowadziłam z powrotem do Europy, to wcześniej byłam w Stanach Zjednoczonych. To, że wcześniej byłam w Stanach Zjednoczonych, musiałam powiedzieć w czasie perfect. A to, że się przeprowadziłam do Europy, było w przeszłości, natomiast później niż moja podróż do Stanów. Dlatego też I had been to the US or I had lived in the USA before I moved into Europe. I dlatego też I had been to the US before I moved back to Europe. Or I lived in the USA before I moved back to Europe. Dodając perfekty, dodajesz zdecydowanie na poziomie swojego rozwoju. Osoba, która swobodnie stosuje perfekty, to jest osoba, która naprawdę bardzo dobrze zna gramatykę i bardzo dobrze zna czasy. Więc mając już ten trzeci poziom, tak naprawdę jesteś zaawansowanym użytkownikiem języka angielskiego i użytkownikiem języka angielskiego o zaawansowanej gramatyce. Perfekty nie są konieczne, nie musisz ich stosować, bo tak naprawdę możesz je zamienić na inne czasy i ktoś, kto z Tobą rozmawia, będzie wiedział dokładnie, o co Ci chodzi. W Stanach Zjednoczonych rzadziej używa się perfekty, niemniej jednak w dalszym ciągu je się stosuje. Tylko pamiętaj, to nie jest mus, to jest dodatek. Więc najważniejszy jest próg pierwszy i później drugi, bo próg pierwszy pokazuje Ci, jak w ogóle się komunikować na poziomie właśnie tych pytań, odpowiedzi, dyskusji. Także tu jest najważniejszy ten element. Potem rozszerzasz to na próg drugi, czyli przeszłość i przyszłość, więc tutaj też masz kompetencje tak naprawdę mówienia o wszystkim, tak, wykorzystując te trzy czasy. No a wchodząc na perfekty, wchodzisz naprawdę na wysoki poziom zaawansowania, czyli próg trzeci. I pozostała nam czwarta kategoria czasów. Czasy ciągłe. A czasy ciągłe to tak naprawdę ciągłość każdego czasu, o którym już wcześniej mówiłam. Czyli jeśli mówimy o present simple, to będzie present simple continuous, czyli ciągły czas czasu teraźniejszego. Jeśli mówimy o past na przykład simple, to będzie past simple continuous, czyli ciągłość czasu prostego przeszłego. I jak to wygląda i po co się to stosuje? Na przykład czas present simple. I cook pasta quite often, czyli często gotuję makaron. Ale w czasie present simple continuous powiemy I am cooking pasta right now while I'm talking to you. Czyli w tym momencie właśnie gotuję makaron, kiedy z Wami rozmawiam. Tu z Wami rozmawiam, a w kuchni gotuje się makaron. Dzieje się to w tym momencie ciągłość, podkreślamy, że coś trwa przez dłuższy okres czasu. A teraz past simple i past continuous. Więc past simple, I worked at home last week, czyli w zeszłym tygodniu pracowałam z domu. Ale mogę też powiedzieć I was working from home the whole week through, czyli przez cały zeszły tydzień pracowałam z domu. Powiedziałam to w ciągłości, że pracowałam z domu przez cały tydzień, żeby pokazać drugiej osobie, że trwało to przez dłuższy okres czasu. Pewnie później dopowiem, że albo mi to pasowało, albo mnie to nie pasowało. Niemniej jednak moją intencją było pokazanie, że nie to, że się coś zdarzyło, czyli I worked from home, prosta informacja, ale I was working from home throughout the whole week, czyli przez cały tydzień pracowałam z domu.
Rozciągamy czas. Więc czas na future simple and future continuous, tak? Czyli odzwierciedlenie czasu prostego czasem ciągłym. Future simple. I will move into my new flat soon, więc wkrótce przeprowadzę się do mojego nowego mieszkania. Prosta informacja. Ale future continuous, I will be moving for the best part of the week, czyli przez większość czasu w ciągu tygodnia, przez większość tygodnia będę się przeprowadzać. Pokazuję z naciskiem, że będzie to trwało dłuższy okres czasu. I will be moving for the best part of the week, czyli przez większość tygodnia będę się przeprowadzać. Future simple, future continuous. No to teraz czas na perfekty. Proste perfekty i ciągłe perfekty. Teraźniejszy perfekt. I've been busy throughout the whole week, czyli przez cały tydzień byłam dość zajęta, czyli od początku tygodnia do teraz jestem cały czas w ferworze walki, bo mam bardzo skomplikowany tydzień. Pamiętajcie, że to jest czas teraźniejszy. I've been very busy throughout the week, czyli przez cały tydzień jestem zajęta. A teraz ciągłość. I've been desperately waiting for some time off, czyli desperacko czekam, aż w końcu będę miała wolne. I've been waiting desperately to have some time off. Ciągłość. Czekam i czekam i doczekać się nie mogę. Teraźniejszy, ciągły perfekt. Czas na ciągły, przeszły perfekt. Najpierw prosty, przeszły perfekt dla przykładu. He had passed his driver's license before he bought himself a car. Czyli on najpierw zdał prawo jazdy, zanim zakupił sobie samochód. He had passed his driver's license before he bought himself a car. A teraz ciągłość. He had been trying to pass his driver's license before he started to think about a new car. Czyli on próbował zdać swoje prawo jazdy, czyli wiemy, że podchodził pewnie parokrotnie, zanim w ogóle zaczął myśleć o kupnie samochodu. He had been trying to pass his driver's license, czyli ciągły przeszły perfekt, before he even thought about a car, zanim nawet pomyślał o samochodzie. I czas na ostatni czas, czyli przyszły perfekt ciągły. Dla przykładu, przyszły perfekt prosty. He will have arrived there before us. He will have arrived there before us. Czyli on dojedzie tam gdzieś na miejsce, zanim my tam dojedziemy. A teraz przyszły ciągły perfekt. He will have been traveling for days before he finally gets home. Czyli będzie podróżował przez wiele, wiele dni, zanim w końcu dojedzie do domu. No i kiedy mówimy o ciągłych perfektach, to już w ogóle jest wyższa, wyższa szkoła jazdy. Nie są one konieczne, nie musisz ich znać, Wykorzystujemy je po prostu rzadko, więc jeśli chodzi o swoją komunikację, wcale nie musisz ich znać, żeby brzmieć dobrze, mówić dobrze gramatycznie, komunikować się, więc zostaw sobie na nie czas w momencie, kiedy już tak naprawdę będzie Ci się nudzić i chcesz poznać coś więcej. Nie zaprzątaj sobie nimi głowy wcale, dopóki nie nauczysz się czasów z progu pierwszego, drugiego i trzeciego. Dopiero wejść tutaj w następne. I jak zwykle zapraszam Cię serdecznie na darmowe spotkanie ze mną już wkrótce. Link poniżej, zapisz się. Będziemy rozmawiać o skutecznej nauce języka angielskiego, tak, żeby mówić w języku angielskim, a nie bez przerwy się tego języka uczyć. Do zobaczenia. Take care. Bye!